Będzie. Drogie dzieci, drodzy rodzice, serdecznie witamy Was na naszym festynie. Jest nam bardzo miło, że tak wiele Was przyszło na dzisiejszą imprezę. Życzę Wam udanej zabawy, ale bardzo też się cieszymy, że wśród nas są zaproszeni goście. Odwiedziła nas też pani minister Marlena Maląg, z czego bardzo się cieszymy i włączyła się w nasz festyn. Także bardzo nam miło. Życzę wszystkim Państwu, dzieciom przede wszystkim, wesołej zabawy. I jeszcze chwileczkę może yy, posłuchacie, bo pani minister też chciała się z Wami przywitać.
Szanowny Panie Pośle, Szanowni Państwo, Panie Radny, Panie Burmistrzu, Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni Państwo, ale przede wszystkim drogie rodziny, drogie dzieci. Spotykamy się tu dzisiaj w Opatówku, w powiecie kaliskim, w Wielkopolsce, aby spotkać się z rodzinami, aby na tym pięknym pikniku rodzinnym przede wszystkim też porozmawiać o tej polityce prorodzinnej. Nasze dzieci się pięknie bawią, są swoimi rodzicami, bo mamy czas pracy, ale jest też bardzo ważny czas wspólnego spędzania razem i wspólnej działalności. Na to zwracamy przede wszystkim uwagę, bo to jest ważne dlatego, aby nasze rodziny dobrze się rozwijały. A Opatówkowi przede wszystkim chciałabym pogratulować władzom samorządowym za to, że aktywnie sięgają po programy rządowe, te programy, które zmieniają sytuację polskich rodzin. Jesteśmy tutaj w miejscu, gdzie za chwilę nastąpi wkopanie kamienia węgielnego pod budowę nowego żłobka. Stwarzanie możliwości łączenia pracy zawodowej z życiem rodzinnym to jest jeden z priorytetów naszego działania. Uruchomiliśmy w tym roku pięcio i pół miliardowy program opieki nad dziećmi do trzeciego roku życia, stwarzając samorządowcom w każdej gminie w Polsce stworzenie opieki żłobkowej, a więc utworzenie żłobka. Dziękuję władzom samorządowym za to, że sięgnęły po te środki. W sumie do całego powiatu kaliskiego trafi ponad dwadzieścia osiem milionów złotych, zarówno na utworzenie miejsc, ale także na utrzymanie. A Opatówek łączną kwotę, którą uzyska, to jest trzy i pół miliona złotych. Natomiast dzisiaj będziemy przekazywać razem z panem ministrem Janem Mosińskim symboliczny czek dwa miliony osiemset tysięcy złotych na utworzenie nowego żłobka na czterdzieści miejsc, który będzie służył rodzinom zamieszkałym w Opatówku i w okolicach, aby mogli rodzice łączyć pracę zawodową z życiem rodzinnym. Ta kompleksowa polityka prorodzinna jest sercem naszego rządu. To pokazujemy od samego początku, kiedy wprowadziliśmy program, który Tak naprawdę był przewrotem kopernikańskim w polityce prorodzinnej, a więc program pięćset plus. Za chwilę ten program, bo od pierwszego stycznia już będzie miał nową odsłonę, nowe wsparcie, będzie to osiemset złotych na każde dziecko. Każdego miesiąca siedem milionów dzieci otrzymuje to wsparcie. To pokazuje, że to jest inwestycja w przyszłość, to jest zmiana filozofii spojrzenia na inwestowanie w rodzinę. To nie jest koszt dla budżetu państwa. To jest dążenie do tego, aby Polska była państwem nowoczesnym, rozwijającym się, ale abyśmy stwarzali możliwości dla równego rozwoju całego kraju. Gmina Opatówek korzysta także z środków rządowych na finansowanie różnych inwestycji, nie tylko tych, y, związanych z rodziną, ale one wszystkie służą rodzinie, bo i inwestycje drogowe, i infrastrukturalne. I to zadanie, o którym dzisiaj mówimy, powstanie nowego żłobka, można powiedzieć, że ma bardzo ciekawą inżynierię finansową, bo to z jednej strony środki z programu Maluch Plus, ale także środki z inwestycji strategicznych. Tych inwestycji, które po czasie kowida były uruchomione przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego, aby dążyć do tego, żeby Polska dynamicznie się rozwijała. Daliśmy radę w kowidzie. Troska o to, żeby miejsca pracy były uratowane, aby firmy mogły się rozwijać, te setki miliardów złotych dały konkretny efekt. Dziś mamy najniższe, historycznie najniższe bezrobocie w Polsce. Jesteśmy liderem w Unii Europejskiej, pierwsze miejsce ex aequo z Czechami z najniższym bezrobociem. A inwestycje strategiczne dają siłę napędową dla rozwoju polskiej gospodarki, dla rozwoju polskich firm, które startują w tych przetargach, w tych przetargach kilkumilionowych i dają miejsca pracy dla Polaków. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim i zapewniam, że Prawo i Sprawiedliwość będzie prowadziło nadal politykę konsekwentnego, systemowego wsparcia rodzin i przede wszystkim zwrócenie uwagi na bezpieczeństwo, bo ta polityka prorodzinna jest bardzo ważna, ale ona się wpisuje także w bezpieczeństwo, a dziś bezpieczeństwo, kiedy za naszą wschodnią granicą toczy się wojna, jest bardzo ważne, a więc i bezpieczeństwo naszych granic, bezpieczeństwo naszych rodzin pod względem i finansowym, i względem wsparcia, także tego wsparcia kompleksowego w różnych działaniach. Jutro rozpoczynamy w całym kraju po raz trzeci edycję gry ojcowskiej. W każdym mieście Wojewódzkim będą przez wojewodów organizowane gry miejskie, gdzie tatusiowie przed Dniem Ojca spotkają się razem z swoimi dziećmi i wspólnie będą spędzać czas. Nasza polityka musi być kompleksowa, systemowa i przede wszystkim skierowana na drugiego człowieka. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Minister, Szanowny Panie Pośle, Szanowni Państwo. W pierwszej kolejności ja chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim Państwu za to, że skorzystaliście z naszej propozycji, z naszej oferty. Jesteście tutaj dzisiaj na tym pikniku, na tym festynie rodzinnym, który został przygotowany dzięki współpracy z Ministerstwem, z Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej. I tutaj Pani Minister chcemy podziękować za wkład w przygotowanie tego dzisiejszego pikniku. Ale to dzisiejsze spotkanie to również okazja do tego, aby w sposób symboliczny zainicjować inwestycję, która jest wyczekiwana w naszej gminie, a mianowicie inwestycję związaną z budową żłobka, która to inwestycja już się rozpoczęła. Za chwilę będziemy wspólnie mieli okazję wkopać kamień węgielny pod tę inwestycję. Ta inwestycja nie byłaby możliwa, gdyby nie wsparcie ministerialne, wsparcie rządowe. I z tego miejsca pani minister, ale myślę wszystkim, którzy starali się o, o przeznaczenie tych środków dla gminy Opatówek, chcę podziękować za środki finansowe, które przed chwilką w sposób symboliczny otrzymaliśmy. Są to środki z dwóch programów. Po pierwsze z programu Maluch Plus i tutaj otrzymaliśmy kwotę prawie trzech milionów złotych na, częściowo na budowę, ale również na utrzymanie tego żłobka. Ale pozostałą kwotę, która była niezbędna do wybudowania tej inwestycji, otrzymaliśmy z kolejnego programu rządowego, a mianowicie z programu Polski Ład. Także praktycznie prawie w stu procentach środki na budowę i później utrzymanie przez najbliższe lata tej placówki będą pochodzić ze środków rządowych. Dlatego z tego miejsca pani minister i wszystkim, którzy pomogli nam w pozyskaniu tych środków, chcę bardzo serdecznie podziękować. W dniu dzisiejszym, oprócz te, tego symbolicznego Kopalnia kamienia węgielnego będziemy mieli również drugą ważną uroczystość na terenie naszej gminy, a mianowicie otwarcie, symboliczne otwarcie klubu seniora. Więc pokazujemy, że inwestujemy nie tylko w tych najmłodszych, ale inwestujemy również w seniorów, inwestujemy w rodzinę i za to pani minister dziękujemy, że te środki trafiają do różnych grup społecznych, do różnych osób i dzięki tym środkom nasze życie społeczne jest bogatsze, rodziny mogą spokojnie myśleć o przyszłości, mogą inwestować w powiększenie rodziny, także bardzo serdecznie za to dziękujemy. Pani minister, te podziękowania kieruję na pani ręce w imieniu nie tylko swoim, ale jest z nami również pan przewodniczący, cała rada. Także bardzo dziękujemy w imieniu całej lokalnej społeczności za wkład, za zaangażowanie, ale również za tę dzisiejszą obecność, ponieważ wiemy dobrze, jak wiele obowiązków ma pani minister, a jednak znalazła czas, żeby dzisiaj tę sobotę spędzić tutaj razem z nami. Bardzo nam miło, mam nadzieję, że to będzie mile spędzony czas w Opatówku, a wszystkich Państwa zapraszamy do wspólnego biesiadowania, do cieszenia się tą dzisiejszą sobotą i mam nadzieję, że tego typu spotkań przeznaczonych dla mieszkańców będzie więcej.